Jak poniedziałek, to nie mogło być piękniej niż zacząć ten piękny i wspaniały tydzień od rampy koło Iveca. E, bardzo podobne są te dwie ciężarówki. To i to. E, jedynie na co się nadają, to o, pasują idealnie do tego kontenera ze śmieciami. Ale moi drodzy, fajnie się układa, że robotę mam już dograną, ładuję do Gdańska praktycznie. E, tu TomTom już z trzy minuty e, się zastanawia, jaką drogą ją puścić, bo będzie sporo kilometrów, a jeżeli sporo kilometrów, to TomTom sporo musi myśleć. E, to jest właśnie ten minus tej nawigacji, że ona bardzo długo się zastanawia i tak, że tak, no mogę to ująć, że się bardzo dławi przy obliczaniu trasy. E, a trasa będzie długa. To będzie na pewno ponad tysiąc siedemset pięćdziesiąt kilometrów do przejechania. Poniedziałek, a w środę muszę to rozładować. Znaczy muszę. Chcę. I to zrobię. A więc dzień dobry, moi drodzy. Witam się z wami prosto z, no jeszcze w miarę ciepłego Mediolanu. Ładuję do Kowal, praktycznie w okolice Gdańska. Będzie się odbywał rozładunek za dwa dni. Ja w chwili obecnej sobie tutaj patrzam, bo w ogóle jest taka sytuacja, że e, sami wiecie, jest dzisiaj dziewiąty dzień grudnia? Za momencik, bo ja jestem tak odklejony trochę w trasie. Tak, dziewiąty dzień grudnia. I ja sobie tutaj patrzam, e, jak w ogóle mm, z pogodą będę stał na trasce. I zapowiada się, że ten różowy e, przemieszczający się obiekt to chmury śnieżne, więc może być ciekawie. Liczę na to, że ten poślizgamy się po lodzie i po śniegu. A jak wyjdzie, to się przekonamy. W sumie dziś, bo do tej chmury śnieżnej jeszcze dziś podejrzewam, że dojadę, bo to będzie zaczynały się, będą zaczynały się opady śniegu w okolicach Graz w Austrii. A ja praktycznie mam tam jakieś czterysta pięćdziesiąt kilometrów, więc tydzień bardzo fajnie się zaczął. Nie czekałem zbyt długo na robotę, bo praktycznie może z piętnaście minut od rozładunku dostałem wiadomość, żebym przyjechał tutaj właśnie się załadować. Także to jest duży plus, że wszystko się układa tak, jak być powinno. I drugim plusem jest to, że jadę pod dom. W środę praktycznie w obiad powinienem być w domu i tym oto sposobem, jeżeli wszystko się pięknie ułoży, to w środę rozładuję. Bym liczył na to, aby załadować też się w ten sam dzień.
I w niedzielę wyjechać i ponownie ta sama melodia, żeby w niedzielę wyjechać, we wtorek zrzucić, w czwartek lub w piątek e, wrócić do domu już. No, e, no i będą święta później, e, na co bardzo e, długo czekałem i bardzo nie mogę się doczekać tego wszystkiego, tej aury świątecznej w ogóle. No, także moment, momencik i jedziemy do Austrii na początek. Później do Czech, nie mam za darmo, i później do Polski.
Two thousand years later.
Kurwa, ale się zeszło, moi drodzy. Prawie sześć godzin pauzy miałem pod rampą. Ale się wyspałem, ale to jest cudowna robota, w której możesz sobie poleżeć w ciągu pracy. Ale i tak w sumie e, tak naprawdę wyjadę swój czas jazdy do końca, bo mam do dwudziestej trzeciej, do dwudziestej czasu pracy, do dwudziestej trzeciej. Kurde, manie, mieszaj to. Tu z kickdownem cały czas trzeba jechać. E, mam czasu do dwudziestej trzeciej trzydzieści, bo o ósmej trzydzieści zaczynam swój czas, czyli automatycznie mam e, trójkę zaliczoną, bo prawie sześć godzin pauzy miałem pod rampą, więc spoczko tak naprawdę. Za momencik włączamy się do ruchu i pełnym ogniem lecimy. Na początku w kierunku Austrii. Później Czechy i prawie całą Polskę mamy jeszcze do zjechania, bo jedziemy praktycznie pod sam Gdańsk. Więc życzcie mi szerokości, przyczepności i fajnej zimowej aury, aury w Austrii, bo ma tam śnieg padać. I mam nadzieję, że nie fajnie, bajecznie i mroźno i kolorowo na dworzu, wśród tych pięknych gór, przez które będę za jakieś parę godzin przejeżdżał. Iść na lewy czy nie? Pójdę chyba, co? Jak myślicie? No trzeba. Albo nie, dobra, może nie pójdę. Dużo osobówek idzie. Znaczy jedzie. Dobra, chyba pójdę. Mam chęć iść na lewy, bo już nie ma czasu. Uuu, ogień, ogień, ogień. Tu widzicie, trolują. Uuu, trzeba się szybko chować, bo tu jest cięż-, ciężarówek czerwony. Z takim znakiem dość nietypowym. Tu, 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 tu zaraz skręt, zjadę na prawo, no obiecuję. No. Teraz już będę grzecznie jechał. sześć kilometrów do A cztery, także później już autobaną polecimy do samego rozładunku.
No i teraz taki najprzyjemniejszy zwrot akcji w tej całej mojej przykrej transportowej robocie. Nie no, żartuję, nie jest aż taka przykra. Lubię tą pracę. I lubię też, jak się układa i wracam pod dom praktycznie, także jest super, good job. E, moi drodzy spedytorzy, stanęliście na wysokości zadania, że mnie tak ładnie ściągacie do domu. W piątek wyjechałem, w środę jestem obiad w domu i tutaj panu no, trochę wyjadę, bo, bo on i tak skręca w prawo. Eee, teraz no najprzyjemniejszy ten zwrot akcji w całym tym transporcie i w życiu kierowcy, no to, to, to ta najprzyjemniejsza to jest yy, robótka, gdzie sobie połykasz tylko kilometry, tak? A mam do przejechania tysiąc siedemset dwadzieścia dwa kilometry na chwilę obecną, więc jest co robić. W środę. O jen, zobaczcie, jakie te bramki są ciasne. Kurde, masakra na żyletki. Eee, w środę zostanie mi gdzieś z samego rana e, z dwie trzy godziny do lotu, więc spoczko. Bardzo mi się to podoba i z samego rana, pewnie o ósma, siódma trzydzieści będę na rozładunku w Kowalach. No i teraz pełna moc. Odpalamy nitro, czterysta siedemdziesiąt koni aż buzuje pod maską tego wspaniałego sprzętu. I cyk, dziesiątka. I dwunastka wskoczy? Wskoczy. No w większości ciężarówek na tym się kończy skrzynia, bo jest zazwyczaj w dziewięćdziesięciu procentach wszystkie ciężarówki mają tylko dwanaście przełożeń, a ten MAN jest na tyle wyjątkowy, że on ma ich aż czternaście. No. Więc cała naprzód, kierunek Wenecja. Później Graz, Wiedeń, Mikolów, Katowice, Łódź, Gdańsk. No i zaczynamy ten kolejny nierówny dzień. Dlaczego nierówny? No bo w sumie mamy bardzo wiele kilometrów do przejechania, aby w dniu jutrzejszym w miarę o wczesnej porze się rozładować, bo rozładunek w Kowalach też będzie się odbywał na pewno strasznie długo, z tego względu, że towar, który mam za plecami, jest ręcznie załadowany i tak naprawdę on jest tam pozbijany deskami, jakoś jest tak zabezpieczony, także tak bardzo specyficzny towar jest e, zabezpieczony przez Włochów, więc na pewno to też będzie trwało. Tak samo jak trwało na załadunku, tak będzie trwało i na rozładunku. A chciałbym tam być jak najwcześniej. Więc nie ma co przedłużać i przeciągać. Czas najwyższy, aby zapiąć pasy, włączyć bieg i udać się w podróż zarobkową do stolicy Austrii.
Znaczy no na początek oczywiście, nie? Do granicy z Polską mamy jakieś sześćset osiemdziesiąt cztery kilometry. Będziemy tam o godzinie piętnastej trzydzieści, plus trzeba doliczyć oczywiście czterdziestopięciominutową przerwę. Tu myślę, że gdzieś około szesnastej piętnaście będziemy w Polsce. Więc cała naprzód, manie, rozkręcaj się. Bo w sumie mamy załadowane tylko dziesięć ton, a on tak, mam wrażenie, że gorzej się rozpędza jak D A F. No ale co ja mogę, co ja mogę. Jedziemy. Na razie mamy zamiast deszcz, zamiast śniegu mamy deszcz, więc jedna wielka totalna klapa.
Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need, I need you to survive.
Wczoraj wam nawijałem makaron na uszy, że będzie pięknie zimowo i śnieżnie, a wyszło tak, że jest pięknie, deszczowo i ponuro. Jestem w Czechach. Jeszcze sto siedemdziesiąt do ojczyzny. Myślę, że dzisiaj gdzieś w granicach godziny siedemnastej trzydzieści wyląduję w Katowicach. I jak o siedemnastej trzydzieści zacznę kręcić pauzę, to bardzo wcześnie ruszę i bardzo wcześnie powinienem być jutro w Kowalach. A już mam robotę dograną na wyjazd, więc jutro tylko zrzutka, czas wrócić do domu, sobie odpocząć i w Kwidzynie załaduję w czwartek rano, wrócę ponownie do domu i w niedzielę sobie pojadę. Tak, to mi się podoba. Więc tak naprawdę i w tym wyjeździe ani jad-, ani jednego pasa pan kierowca nie założył, ani jednej strony nie otworzył. Od rampy do rampy. Kwidzenia też załaduję z rampuni sobie ryzy papieru, także no robota, no, no co mogę wam rzec, no Bardzo elegancka, no nie? W białych rękawiczkach. Można i na plandece jeździć. Także co mi się podoba. Więc e, lecimy z tematem. I tutaj pan z Forda Focusa. On ewidentnie chce zostać dojechany przez Mana. Ale jest zakaz wyprzedzania. Jest wiele niepewnych osobówek. Ja nawet mam tak brudne lusterko, że nawet nie wiem, czy gdzieś tam w oddali jest jakaś policja, czy coś. A nie chciałbym tutaj się narażać dla e, Czechów, bo tutaj też lubią pokutę dać dla pana kierowcy. Ale to ewidentnie pan z tego Focusa to, to, to tak... Ogólnie, moi drodzy, nie wiem jak wy, ale jak ja bym jechał taką osobówką, no nie? I zerknąłbym sobie w lewe lustereczko i taką zobaczył w tym małym lusterku w osobówce taką sporawą ciężarówkę, która trzyma ci się napa- naprawdę bardzo blisko twojego tyłeczka, no to, no to nie ukrywajmy, no bym albo przyspieszył, albo przykładowo, jeżeli ty nie chcesz jechać zbyt szybko, albo masz mało paliwa, albo masz jakąś awarię, proste, tak? To włącz awaryjny, zjedź sobie delikatnie na pobocze i ja sobie pojadę. Albo zjedź sobie na lewy pas, ja pójdę sobie przodem i, i ja nie będę, kurde, wiesz, cię protestował i w ogóle. Jeżeli nie macie, bo są różne sytuacje, że na przykład jest zapchany filtr paliwowy, albo masz mało paliwa i nie możesz tam jechać więcej niż te dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć na godzinę. Zdarzają się takie sytuacje. No ale to włącz te awaryjne, jedź sobie na pobocze, ja sobie wyprzedzę i jest i kalafon. A nie, że on raz przyspiesza, raz hamuje. Ja to nawet w tym manie e, zajebistym, to nawet nie mam klaksonu, żeby tutaj na niego trąbić. Mm, bo coś się zacięło. W ogóle to jest taki abstrachy... To jest tak specyficzny samochód, że moi drodzy, no zobaczcie sami, no zobaczcie, co on odpierdala tą osobówką. Co za żenułania. Eee... O, nie wierzę, nie wierzę, usłyszę. W ogóle zacięły mi się szyby, wyobraźcie sobie. Zacięły mi się szyby i nie mogłem przez dłuższy czas w ogóle ich otworzyć. Z jednej i z drugiej strony. I, i, i one działają teraz. A nie działały jakiś czas. Z prawej strony nie działają. Zobaczcie, w ogóle zero reakcji. No dobra, nie ma żartów, trzeba. O, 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 o. Nie ma za co przepraszać i jedź, kurde, sprzed... No nawet z lusterka nie spatrzył, nie? On był w szoku, jak ja światła długiemu włączyłem, to on dostał jednak energii. To ewidentny znak, że nawet nie zwrócił uwagi, co jedzie za nim.
Dobra. Następny przystanek Gorzyczki, Uniwar i lejemy świeże paliwko do kotełków. No i mija piąty dzień, a ja nadal jestem w Lwie. Ale już jestem pod rampą w okolicach Gdańska. Nie zobaczycie tej wspaniałej rampy, pod którą aktualnie się rozładowuję, ponieważ te lusterko jest bardzo brudne, a nie miałem możliwości go umycia, ponieważ MAN to wiecie, to jest tak bardzo specyficzne auto, pomimo tego, że jest bardzo w sumie młode, no bo ma zaledwie cztery lata, to nie działają. Raz działają te przyciski od otwierania i zamykania szyby, raz działają, raz nie. Na chwilę obecną nie działają. I z tym oto sposobem nie mam możliwości, aby sobie umyć szybki. Nie, panie kierowco, który tutaj obok też się rozładowujesz? Powiedz, że tak, to prawda. No. Na rampie już stoję no, zaledwie dwie godzinki, ale z racji tego, że towar był ręcznie ładowany we Włoszech, były to e, drukarki, takie duże, e, takie wiecie, bardziej przemysłowe te drukarki. Było ich bardzo dużo, było spiętrowane i one są aktualnie rozładowywanie, e, rozładowywane ręcznie. Więc ja sobie grzecznie oczekuję w tej wspaniałej, nie do końca czystej kabinie Mana. I nic, moi drodzy, nie pozostaje jak się chyba pomalutku z wami żegnać, no bo w tym filmie to będzie taki króciutki film, bo tak naprawdę była sama jazda, było cofnięcie w rampę, teraz na załadunku we Włoszech, tam też troszeczkę odbębniłem dwa dni temu. Tak i za tym szło, że na rozładunku też byłem nastawiony, że będzie troszeczkę ten rozładunek trwał. Ale i tak jest godzina jedenasta trzydzieści. Myślę, że za dwie godziny, jakbym nawet wyjechał stąd, to i tak o godzinie piętnastej jestem w domu. Jutro pojadę sobie na załadunek, wrócę sobie do domu i w niedzielę po południu pojedziemy w ostatnie kółeczko w tym roku do Włoch. I mam nadzieję, że tak samo się pięknie ułoży jak tym razem, więc liczę na to, że wyjadę w niedzielę, wrócę plus minus. Zazwyczaj jak wyjeżdżałem w niedzielę, to tak wracałem w czwartek po południu albo w piątek. A tak wrócę w piątek i bym miał pojechać, rozładować się w, dopiero w poniedziałek, to i tak Wigilię mamy dopiero we wtorek. I tak myślę, że uda mi się wrócić do piątku w przyszłym tygodniu. Także nastawiam się na to, żeby wyjechać o godzinie no, czternastej w niedzielę i wrócić do tej godziny w czwartek. I z racji tego, że ten film będzie taki dosyć krótki, To chciałbym Was poprosić o to, abyście zadawali do mnie pytania bezpośrednio, czy w komentarzach tego filmu, czy po prostu zapraszam Was również tutaj na mojego Instagrama, który się wyświetla na Waszych monitorach, ekranach i innych odbiornikach, na których oglądacie ten film. Więc śmiało pytajcie, tam na pewno w jakiejś z relacji, czy dziś, czy jutro, nie wiem jeszcze, ale na dniach, jeżeli mnie obserwujecie, to na pewno Wam się pojawi relacja, w której będzie możliwość zadawania pytań i tam kierujcie te pytania lub tutaj na kanale pod filmem w komentarzach i ja będę starał się, nie do końca może na wszystkie, ale na większości i przede wszystkim jakichś takich sensownych pytań, jak będą zadawane, no to postaram się na nie odpowiedzieć jeszcze przed świętami w formie po prostu filmu. Także cóż, moi drodzy, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie i mam nadzieję, że będziecie zadawać takie w miarę sensowne i fajne pytania, na które będę mógł się gdzieś tam rozwinąć i w formie filmu Wam odpowiedzieć na te wszelkie pytania, które będziecie kierować do mojej skromnej osoby. Like, tak jak Wam wspomniałem, komentarz i subskrypcja. Trio, które, o które Was proszę. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym filmie.
Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship.